Siemaneczko, z tej strony ja, Hunt, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite i muszę wam coś powiedzieć, bo sprawdziłem sobie statystyki mojego kanału i zobaczyłem coś dziwnego, bo tylko 16% oglądających mój kanał mnie subskrybuje, więc no, jak oglądasz ten film, a nie subskrybujesz tego kanału, no to śmiało zasubskrybuj. Dążymy do 2000 subów. Jak to się uda, no to może jakiś konkurs będzie. Może. Ale na razie dążymy do 50 subów. <laughs> Wtedy będzie stream. Ja was poinformuję, czy to będzie stream na YouTubie, czy na Twitchu. O, i też wbijajcie na mojego Discorda. Nie na Discorda. Na Discorda. Ja wam niedługo będzie tutaj zaproszenie do Discorda. Chwila, to się liczy? Trzeba wylądować, cholera. O! O! Oczywiście z budowaniem, bo bez budowania no to trochę trudno się gra. Trochę, tylko trochę. Ale też, no jak już tak długo graliśmy bez budowania, to jakby tak ciężko już się przyzwyczaić do tego zwykłego trybu. Wy też tak macie, czy nie? Napiszcie w komentarzu. Biegniemy. Biegniemy se. Tak, gdzie idziemy? Do jakiejś miejscówki. No, ziomeczki. Czy ja się Cholera, się wysadziłem w złą stronę. Dobra, pływam se. Będę pływał i się leczył. To dobra taktyka. I kombo powraca. Klombo już powraca. Aha, od razu misję ukończyliśmy. To fajnie, bo w dzisiejszym odcinku będziemy dużo, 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 dużo misji wykonywać.
O, dobra, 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 jakoś normalna broń. Nie to. Wiecie, jak się trudno tym gra? Jak nie jest się przyzwyczajonym. Ale gdzie ten typ jest? Dobra, już nieważne. Po prostu rzucę tam takie bombeczki. Co jakby tam ktoś krzyczał, to za oknem <laughs> sąsiadka kogoś tam woła. Dobra. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, żeby się bardziej rozwijał. No dobra, już nie gadam o tym. Patrzę sobie na statystyki i takie: co? Jak? No co? Zniszczyłem go, bo mi 100 golda od razu zaciął. To zabiorę sobie temu graczowi, co tu gra, golda 100. Zaciął się, nic mi nie dał. Nawet jakby był śmieć, to i tak bym go nie zabijał, tego automatu. Bo ze śmieciem da się taki ciekawy trik zrobić. Teraz na wykrzywione lecimy. Ten update ma miecze świetlne, więc robi wrażenie. Są miecze świetlne w grze. Ja już miałem dużo mieczy świetlnych. Nie, no żartuję, dwa miałem. Ten żółty, ej, i ten fioletowy, nie pamiętam kogo. Ja oglądałem Star Warsa, ale tak średnio pamiętam, bo to było 3 lata temu. Leciało na Paramount cała seria wieczorem leciała. Po prostu w dzień były wszystkie części. Tak, nawet ta najnowsza. No to se obejrzałem wszystkie. Nie, nie 3 lata temu. Bo 3 lata temu ta część wychodziła. Ale jakoś 2, 3, 4. Nie, 4 wtedy jeszcze. No jakoś około 2. Nie, jakoś 2 lata temu lub 3 lata temu to było.
Ale nie pamiętam dalej, <laughs> jak ten fioletowy się nazywał. Miecz. Kogo to był? Bo fioletowy miecz świetlny to pamiętam. Fioletowy miecz świetlny nazywał się fioletowy miecz świetlny do... No tak! No dobra, już nie będę sucharzył, tylko grał. Kude? Gdzie te miecze świetlne? Gdzie te miecze świetlne? Na Tilted lecimy. Lecimy. Teraz jest... O no, teraz jest wojna o Tilted! Teraz jest wojna o Tilted. No to let's go. O! Ja słyszę, że tam się nawalają. Halo, kto tu jest? Kim jesteś? Giń. O, to jest najlepszy blaster, bo patrzcie, on ma naprawdę nieskończoność użycia. Nieskończoność, widzicie? Go można za 100 kupić. Tańcz. O, tutaj tańczą. To niezła imprezka tutaj u nich jest. Dobra, to wy tańczcie, ja wam rzeczy zabiorę. Znaczy ja mogę wam wymienić, wytradować, znaczy oskamować. Znaczy dam wam lepsze rzeczy. Później, znaczy nigdy. Znaczy, no. Dobra, bierzemy tu jakieś rzeczy. I lecimy na Szczecin. Na lepki lasek lecimy teraz. Bo robimy tą sobie misję. I już mam całkiem sporo stopni karnetu. Brakuje mi 2 stopni. 2 stopni mi brakuje. Więc jakoś ten poziom się da. O właśnie, miecz świetlny Meawid. No właśnie, to jest miecz świetlny Meawid. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Ciężko mi takie nazwy Star Warsowe czytać. Ale to jest coś fajnego, coś takiego. Taki wpółobrót.
Ale miecz świetlny jest kozacki, bo on jest nieskończony, jakby to. On jest nieskończony i on mega mocny jest. Można nim nawet ataki zablokować. Więc koks jest. To włączamy. Lecim. Lecim, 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 lecim. Na jetpacku ktoś tu lata. No i sobie misyjkę wykonamy. I niedługo będzie Klombo, Klombo, Klombo niedługo będzie. Ja pamiętam, jak się zachwycałem jak pierwszy raz znalazłem Klombo. Giń. Ty mnie nie obchodzisz. Ja chcę wykonywać misji, przeciwnicy mnie nie obchodzą. Ale dobra, teraz skapnąłem się, jaka to była koks akcja. Że ja na te swoje... Co, a co ty tu robisz? Cholera jedna. No, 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 no. Pizzę pepperoni poproszę. Halo! Ty chickenie jeden! Gin. Gin, chiki, chiki, chiki. Chicken jeden. Czy to jest możliwe? Tak, jest. A przepraszam, tutaj powinno być auto. Gincie, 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 powiedziałem. Tutaj powinno być dla mnie auto. Gdzie moje auto? <laughs> Gdzie to auto, no? Nowe Bugatti. Robi wrażenie. No co, moje poczucie humoru jest na takim stopniu. Lecimy. Dobra, wywalam z tej miejscówki. 5 osób tam było. Albo jak nie całe lobby.
Wiem, że mam uciekać, ale ja chcę tą misję wykonać. Rozumiemy. Dobra. Tak bym nie wykonał, bo bym zginął w tej strefie. Widzicie, ile mam hapsa? Więc... Chwila. Ja muszę sobie ucieknąć stąd. I tam mam pole do popisu. No dawaj na solo. Dawaj, atakuj mnie. No atakuj. Mam misję, więc muszę ją wykonać. A dobra, walić to. Walić to i tak zginiesz. Zginiesz marnie. O, zginął. Posłuch! Ktoś weźcie się mnie posłuchał. Dobra. Mamy dużo rzeczy. To robimy Skybase'a. I ze Skybase'a będziemy im szoty walić. Tyle wystarczy, bo jak będzie więcej, to mógłbym się jeszcze z tego zabić. Róbcie zawsze na takiej wysokości skyby, albo na... Bo może traficie ktoś, kto no, będzie miał dobre cela ze snajperką i coś on wam zrobi. Chodź tutaj. Ty. Idę po ciebie. Idę do ciebie. Widać, że tam jest koronka. Albo coś innego, albo coś innego. Przewińcie sobie ten film, bo ja tego oglądać będę chyba, ale... Czy wam się też wydawało, że ta osoba tam latała? I tam nie było żadnego helikoptera. No.